Witam, z tej strony kamerzystka. Dzisiaj pokażę Wam, jak trwa u mnie Sylwester. Będę go spędzać razem z wami. Tutaj już odliczamy czas. No i właśnie widzicie, tak spędzam z operatorem. Muszę to szybko wysprzątać, bo mamy taki styl. Musimy się bawić, bo jest to przecież sylwester moich marzeń. Zatrzymało się, żeby się parować się bawić. Birer kişi işte de otaklamya. 健康问题。 Koleżniej wiesz niż ja Więc idę w swoją stronę Nie przez nami się Nie sam Leniwy myśli sam mam To nic nie szkodzi Osióbmy wstać Nie, no nie ma opcji Zrób, robię dzisiaj jest nic By znaleźć siebie, siebie. Wspalam stres, gdy mówisz mi jak jest Chodź sam pod prąd thank you

I'm supposed to be i super. <laughs>